Witam 22 maja 2024. Dzisiaj krótki spacerek w innym miejscu. Chciałem sprawdzić, czy jakieś borowiki sosnowe tutaj są i trafiony na samym środku drogi. Borowiczek sosnowy. Piękny. Dobra, idę dalej, bo nie mam czasu dzisiaj za dużo, także zobaczę jeszcze w parę miejsc i wracam. Zdjęcia zrobione, no to zabieramy go. Piękny. Susza straszna, ale jakieś grzyby jeszcze są. Dobra, idę. No i jest kolejna sztuka. Tym razem taki mniejszy. Sośniaczek. No, trzeba zabrać, bo już widać wysychają mocno. Ale fajnie tutaj na tym mchu wygląda. Dobra, zdjęcia i maszeruję pod górę. No to weźmiemy go też, dobra. Fajniutki. O, ucieka. Piękny. Już dwie sztuki. Super. Zobaczymy tutaj fajny teren, może coś jeszcze będzie. I na razie idę. No i jest trzecia sztuka, ale ta już się nie nadaje do zabrania, już żuczki się poczęstowały. Niech konsumują dalej. Tu widzę, że były chyba nawet dwa, bo tutaj jest... O, tak, dwa były. Tu jest jeden. A tutaj już trzon został z drugiego. Zjedzony. Dobra. Idę dalej, troszkę się pochmurzyło, także może jakiś deszczyk będzie. I trochę wyżej kolejny sosnowy. Już ten jest duży, także zostanie. A tu jeszcze jeden mały widzę. I też malutki też zostanie obok. Następny jest.
Niech stoi. Także może coś pokropi, bo fajnie się zachmurzyło, a deszcz potrzebny. No i jest kolejny sosnowy, ale też ten nie nadaje się już do zabrania. Zostanie tutaj na miejscu. Zaraz go tutaj jakieś żuczki i ślimaczki dokończą. Ale fajnie. Coś może będzie z tego deszczu. Próbuję coś kapać powoli, ale na razie dalej słabo. Zobaczymy dalej. No i niedaleko był drugi, ten już jest ładniejszy, troszkę objedzony. Znowu przez ślimaki, ale ładny okaz. Bardzo ładny. Może go zabierzemy. Trzeci. O, dobrze. O. Piękny sosnowy. Fajnie. No i niedaleko kolejny sosnowy, ale ten już jest na pewno zaczerwiony, czyli robaczywy, także zostanie na miejscu. No, a ten fajny. Ten ładny się trafił. A tego zostawiamy. Dobra. No i widzę koźlarza pomarańczowo-żółtego pierwszego w sezonie. Szybciutko. No, stoi. Koźlarz pomarańczowo-żółty. Pierwsza sztuka. Idziemy po niego. Pięknie.
Pięknie. Pierwszy koźlarz pomarańczowo-żółty. Ale piękny. Super. Zaraz jakieś zdjęcia. Sesyjka i idę dalej. Ale zobaczę jeszcze tutaj. O, tutaj coś jest. Co to jest? Sosnowy. Leży już. O. Był sobie sosnowy. Pięknie. Dobra, jakieś zdjęcia i zabiorę tego koźlarza pięknego. No to zabieramy go. Piękny. Piękny koźlarz. Dobra. I zaraz obok stał drugi koźlarz. Ten już nie jest taki piękny, ale na sosik będzie. Także dzisiaj krótki spacer, ale udało się trafić fajne trzy sztuki. Borowik sosnowy i cieszą pierwsze koźlarze pomarańczowe. Nagrywam szybko, bo zaczęło kropić, także cieszy, że coś deszcz pada, także fajnie tutaj znalezione na zboczu, takie już od słońca wyblakłe, ten w cieniu jeszcze z fajnym takim kolorkiem. No i cieszą te pierwsze koźlarze pomarańczowe, pomarańczowo-żółte. Także dzisiaj tyle. Pozdrawiam wszystkich i uciekam przed deszczem, bo żeby nie zamoczyć aparatu. Trzymajcie się, cześć.